Pracownikom Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Brodnicy udało się w całości wygasić ognisko koronawirusa w powiecie brodnickim. Obecnie osoby w kwarantannie przechodzą kontrolne badania w punkcie pobierania próbek przy brodnickim szpitalu. Na 22 pracowników brodnickiego sanepidu 16 przez 24 godziny na dobę zajmuje się bezpośrednio działaniami związanymi z epidemią koronawirusa.
Chciałam przekazać Państwu taką informację, może i nawet lekko optymistyczną, ponieważ na terenie naszego powiatu zostało wygaszone ognisko, które mieliśmy i w tej chwili sytuacja jest taka, że mamy 0 osób zakażonych, także nie mamy osób zakażonych. Jest 10 ozdrowieńców, czyli osoby, które wyszły zwycięsko z tego zakażenia, bo trudno to powiedzieć o chorobie, to były osoby, które bezobjawowo to przechodziły. Natomiast no, mieliśmy jeden zgon, no to było przykre. I w tej chwili mamy pracę polegającą na... I jeszcze muszę tu powiedzieć, że to ognisko, które było dzięki szybkim działaniom Inspekcji Sanitarnej właśnie w Brodnicy, udało się to ognisko bardzo szybko opanować, wygasić i wszystkie osoby wyłapać, tak, z kontaktu, bo tu przede wszystkim w epidemii, w ognisku ważna jest izolacja. To jest najważniejsze, co może być. I my właśnie to ognisko żeśmy ugasili, nie rozeszło się to na inne powiaty, tak jak to było w Polsce, i skupiło się to tylko tutaj na naszym powiecie. To jest jakby no, nasze działanie tutaj prawidłowe, skuteczne i tak nie doszło tutaj do jakiegoś nieszczęścia. Proszę Państwa, nadal mamy osoby objęte kwarantanną domową i ustawową. Mieliśmy od samego początku epidemii, czyli od tego 16 marca, kiedy były granice, a wcześniej, kiedy nie było granicznej kwarantanny, to mieliśmy kwarantanny domowe związane z objęciem nadzorem osób z otoczenia, osób zakażonych. I w tej chwili właśnie od początku tej epidemii mieliśmy 1333 osoby, to jest dużo. Obecnie mamy w kwarantannie 204 osoby. To jest praca codzienna, nasza praca nad tymi osobami, bo z tymi osobami jesteśmy w kontakcie. Pytamy się o ich zdrowie. Oni muszą obserwować, mierzyć temperaturę, mają różne pytania, tysiące pytań. My musimy na te pytania im spokojnie odpowiedzieć, wytłumaczyć. W tej chwili Co jest bardzo pozytywne, za co dziękuję panu staroście, dyrektorowi ZOZ-u, że uruchomił punkt pobrań dla osób w kwarantannie w 12 dniu. I te osoby swoimi samochodami, oczywiście wcześniej my przekazujemy listę tych osób, które są w kwarantannie, powiadamiamy też, wysyłamy taką samą listę do policji i te osoby udają się swoim środkiem transportu, to jest ważne, nie mogą udać się pieszo, nie mogą się udać komunikacją, żadnym innym środkiem, tylko i wyłącznie samochodem, którym dysponują i który może tylko ten samochód może być właśnie wykorzystany jako środek transportu. Natomiast jeżeli nie mamy takiej możliwości, od razu tutaj apeluję do Państwa, wtedy osoba zgłasza do nas, że nie ma takiej możliwości, wtedy my taką osobę, co już robiliśmy przez te 2 dni, umieszczamy na liście i wysyłamy to do Wojewódzkiej Stacji w Bydgoszczy, przyjeżdża samochód wymazowy i w domu taka osoba ma zrobiony wymaz. Dlatego jak ktoś nie ma samochodu, to proszę się tym nie zrażać, proszę powiadomić tutaj stację. Jeszcze chcę tu Państwu powiedzieć, że telefon właśnie, Państwo dostajecie aplikację, dostajecie SMS. Od nas również dostajecie informacje, ponieważ chcemy, żeby to było już szczelnie, wszystko dobrze zorganizowane. Telefon jest 56 do rejestracji w Zespole Opieki Zdrowotnej w Brodnicy. 56 66 89 192. 66 89 192. I ten punkt jest czynny w godzinach od 8 do 11. Do tej pory przebadano 41 osób z właśnie tego 12 dnia kwarantanny. Dzisiaj oczekuję na wymaz 19 osób i średnio mniej więcej tak, najwięcej mamy w piątek, 32 osoby. Będziemy te osoby badać. To jest bardzo ważne, ponieważ mamy tutaj mnóstwo telefonów. Ludzie, Państwo zastanawiacie się, czy to jest sens, czy niektórzy podają jakieś irracjonalne powody. Ja to wszystko spokojnie tłumaczę, ponieważ to jest jakby konieczne, proszę Państwa. Oczywiście, że wyraża zgodę osoba, ale to jest konieczne, ponieważ ta osoba musi podjąć odpowiedzialną decyzję. Ona wychodzi z kwarantanny, I może być osobą bezobjawową. Także to nie jest tak, jak mi wczoraj jeden pan mówi, że on nie miał objawów przez 14 dni i okej, tak, on może wejść, więc to nie jest tak, on nie może wyjść, on powinien tą decyzję odpowiedzialną no podjąć, czyli powinien dla bezpieczeństwa swojego, dla bezpieczeństwa rodziny, zakładu pracy i całego otoczenia naszego tu powiatu taką decyzję podjąć i naprawdę uważam, że to jest no, sukces, że to jest u nas, bo proszę Państwa, na przykład w niektórych powiatach nie ma, dzwonią do nas z Mogilna, to jest daleko od nas, no tutaj Wąbrzeźno też się zgłaszają osoby do naszego punktu, tam nie ma. To są codzienne nasze kontakty, zarówno telefoniczne, jak i sprawozdania, czyli wysyłamy listy, wysyłamy wszystko to, co jest potrzebne, żeby służby następnie te osoby nadzorowały, czyli w tej kwarantannie właśnie policja dalej sprawdza, czy ta osoba jest w kwarantannie i w związku z tym, jak już jesteśmy przy tym temacie, to muszę powiedzieć, że w sumie tak ogółem nasze społeczeństwo jest zdyscyplinowane i odpowiedzialne. Są wyjątki, gdzie rzeczywiście no, policja przysyła nam notatki. Około 20 tych notatek przyszło od początku właśnie, od tego 15, 16 marca. I w sytuacjach rażących, bo wiadomo, policja nakłada mandaty za nieprzestrzeganie, a w sytuacjach rażących, kiedy to się powtarza, to przysyła do nas notatkę z wnioskiem o ukaranie. I wtedy my na mocy decyzji administracyjnej takie osoby no niestety musiały być ukarane. Było 5 takich decyzji na około 30 tysięcy złotych. Także proszę o przestrzeganie, apeluję, żeby przestrzegać tej kwarantanny. No trudno, jest to na pewno te 14 dni jest jakiś problem, różne są tutaj telefony, dzwonią do nas Państwo i my na te wszystkie pytania tutaj odpowiadamy, z tymi osobami mamy kontakt, pytamy, czy mają jakieś inne potrzeby, jak z wyżywieniem, nie tylko pytamy o samopoczucie. No i tu mieliśmy zaledwie jeden taki przypadek był, gdzie osoba z kwarantanny wyszła nam dodatnia. Także no, zdarza się również, zdarza się to. Dlatego, proszę Państwa, apeluję jeszcze raz, żeby pozostać w tej kwarantannie te 14 dni, a w 12 dniu, jak Państwo otrzymacie SMS z Narodowego Funduszu, czyli z Ministerstwa Zdrowia, jak i od nas, żeby się udać wykonać ten wymaz. On jest nieodpłatnie wykonany, to jest bardzo ważne, bo koszt takiego wymazu jest duży, wysoki i no, To jest niezbędne, żeby nie rozprzestrzeniała się ta epidemia. Proszę Państwa, chciałabym jeszcze podzielić się z Państwem taką informacją. Na pewno Państwo czytaliście w mediach, że w związku z rozwijającą się epidemią na Śląsku kierowani są pracownicy z inspekcji sanitarnej do pomocy tam w zwalczaniu tej epidemii na Śląsku. I jestem tutaj bardzo dumna z postawy mojego pracownika jednego, który jako ochotnik w pierwszej grupie z województwa kujawsko-pomorskiego pojechał właśnie tam walczyć z epidemią na Śląsku. Na tydzień został tam skierowany i to, co przekazuje nam na bieżąco, jest to bardzo pesymistyczne, ponieważ tam w tej chwili górnicy są zakażeni, 4799 jest górników, 3,8 tysięcy osób jest zakażonych w ogóle na Śląsku, zmarło 150 osób. Także tam są setki, setki telefonów, tysiące, tak jak tu piszę, tysiące spraw mają do załatwienia, są bardzo zmęczeni i uważam, że to jest postawa godna naśladowania. Cieszę się właśnie bardzo, że nie tylko tutaj walczy, ale jeśli ktoś właśnie tą pomoc udzieli, to dobro do człowieka zawsze wróci, tak? Dziękuję bardzo.